Przyjaciele, ten film zabierze was do innego trans. Jeśli nie oglądałeś Kalki Part jeden, który stworzyłem, obejrzyj go najpierw, a następnie wróć do tego odcinka. To da ci podwójnego kopa. Zanurzmy się więc w naszą historię. Aby pokonać Kali Purusha, Kalki najpierw udał się do Szambali, miejsca swoich narodzin. Wszyscy powitali go tam z otwartymi ramionami. Widząc jego blask, ludzie zaczęli wierzyć, że obrońca świata rzeczywiście narodził się, aby ich uratować. Król tego królestwa, Vishakaya, przybył osobiście zobaczyć Kalkiego. Widok Kalkiego siedzącego na osobnych krzesłach ze swoimi braćmi Kawi, Pragya i Samantra wydał się Vishakaya tak, jakby pan Mahavishnu, Indra, Agni i Waju siedzieli razem. Pokłonił się bezpośrednio Kalkiemu i oświadczył: Moje królestwo i moi ludzie są teraz z tobą. Masz moje pełne wsparcie w pokonaniu Kali Puruszy. I przekazał całą swoją armię Kalkiemu. Tymczasem następnego dnia papuga, zwana Sarvania, podarowana Kalkiemu przez Siwę, przybyła i usiadła przed Kalkim. Widząc Sarvanię, Kalki zapytał: Sarvania, zawsze latasz po świecie i uczysz się wielu rzeczy. Opowiedz mi o czymś dziwnym, na co ostatnio się natknęłaś. Papuga odpowiedziała: Niedawno byłam świadkiem dziwnego wydarzenia. Musisz o tym wiedzieć. Kilka dni temu udałem się do królestwa zwanego Simhala. Król, który nim rządzi, nazywa się Brihadrata. Król miał córkę, najpiękniejszą kobietę na świecie, o imieniu Padmavati. Król zorganizował dla niej Swayamvarę. trzydziestu sześciu królów uczestniczyło w Swayamvara. W dniu Swayamvary Padmavati, pięknie przystrojona, weszła do wielkiej sali, w której siedzieli królowie. Widząc jej niezrównane piękno, wszyscy królowie natychmiast napełnili się pożądaniem, ale w chwili, gdy spojrzeli na nią z pożądaniem, ich męskie organy zmieniły się w żeńskie, a ich ciała zmieniły się w kobiece. Do dziś ci królowie pozostają kobietami i cierpią z powodu swojego nieszczęścia. W rezultacie nikt nie odważy się ich poślubić, ani nawet na nich spojrzeć. Jednak otrzymałeś dobrodziejstwo od Pana Siwy i wszyscy w tym królestwie wierzą, że jesteś inkarnacją Pana Mahavishnu. Moim zdaniem jesteś dla niej odpowiednim mężczyzną. Powinieneś się z nią ożenić, powiedziała papuga. Natychmiast Kalki dotarł do królestwa Simhala i poprosił króla Brihadratę o rękę jego córki. Król wezwał swoją córkę. Wszyscy wierzyli, że w chwili, gdy Kalki zobaczy Padmavati, on również zmieni się w kobietę. Ale kiedy Padmavati zobaczyła Kalkiego, nie pojawił się on jako zwykły mężczyzna, ale jako sam pan Mahavishnu. W tym momencie zakochała się w nim głęboko, ponieważ Padmavati była niczym innym jak wcieleniem bogini Mahalakshmi. Pobrali się, a Kalki został królem Simhali. Cała armia królestwa należała teraz do Kalkiego.
W momencie jej ślubu trzydziestu sześciu królów, którzy zostali przekształceni w kobiety, powróciło do swoich pierwotnych męskich form. Zdając sobie sprawę, że Kalki był za to odpowiedzialny, trzydziestu sześciu królów, uważając go za boską istotę, ofiarowało mu swoje armie w prezencie. Nieświadomie, poprzez to małżeństwo, Kalki zgromadził potężną armię, by przeciwstawić się Kali Purusza. Później, aby otrzymać błogosławieństwa mędrców i widzących, Kalki dotarł do brzegów Gangesu. Kiedy wynurzył się z kąpieli w Gangesie, zobaczył dwóch mędrców stojących na przeciwległym brzegu. Ich twarze promieniały ogromnym blaskiem. Kalki podszedł do nich i powiedział: Wielkie dusze, rozumiem, że nie jesteście zwykłymi mędrcami. Proszę, powiedzcie mi, kim jesteście. Pierwszy mędrzec powiedział: Kalki, nazywam się Maru, należę do dynastii solarnej. Jestem dwudziestą drugą inkarnacją w linii Kuszy, syna pana Śri Ramachandry. Drugi mędrzec przedstawił się: Wielki, nazywam się Devapi, jestem synem króla Pratipy z dynastii księżycowej. Na początku ery Mahabharaty zrzekłem się tronu na rzecz mojego brata Shantanu i przybyłem w Himalaje, gdzie mieszkam od tamtej pory. Kalki był zachwycony spotkaniem dwóch tak znakomitych postaci ery Mahabharaty. Obie obiecały pomóc Kalkiemu w jego walce z Kali Puruszą. Kalki powiedział: Wielkie dusze, nadszedł czas, abyście powrócili do swoich obowiązków kszatriji. Nadszedł moment, aby przygotować się do walki z siłami zła. Chwyćcie za broń i pozwólcie nam przywrócić dharmę. Z tymi słowami odszedł. Cześć. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, jestem Vikramadithya z Indii. W ciągu zaledwie trzydziestu sekund chcę przedstawić Ci narzędzie zmieniające życie, Mahabharatę, napisaną przeze mnie. Mówi się, że bez względu na to, z jakimi problemami się borykasz, możesz znaleźć rozwiązania w Mahabharat. Jestem przekonany, że lektura tej książki będzie jednym z najbardziej wzbogacających doświadczeń w Twoim życiu. Te ponadczasowe historie to nie tylko materiał do czytania, to kompleksowa biblioteka rozwiązań dla codziennych wyzwań. Kompletna historia Mahabharaty jest dostępna w dwóch częściach i w ponad pięćdziesięciu językach. W opisie znajdują się linki do tej transformującej książki. Pamiętaj, to nie tylko książka, to drzwi do mądrości. Teraz Kalki miał do dyspozycji ogromną nowoczesną armię i broń. W tym czasie Kali Purusza rezydował w mieście Vishasana. Słysząc o potężnej armii Kalkiego, Kali Purusza zebrał wsparcie od swoich sojuszników, królów, którzy nie znali ani litości, ani współczucia, takich jak Dżin, Barbara i Kamboja wraz z ich armiami. Wezwał swą armię do Vishasana Puram. Ludzie we wszystkich królestwach pod rządami Kali Puruszy wyznawali przewrotne ideologie. W królestwach tych nie było małżeństwa i nie znali oni tej koncepcji.
Wierzyli, że doświadczanie przyjemności cielesnych jest niebem, a ich brak piekłem. Mocno wierzyli, że grzech i cnota nie istnieją, że wszyscy są równi i że nie ma związków krwi. I żyli rozwiązle bez żadnych więzi rodzinnych. Stara dharma i tradycyjne praktyki całkowicie zniknęły. W końcu nadszedł czas. Na obrzeżach Vishasanapuram armie królestw sprzymierzonych z Kali Puruszą czekały na Kalkiego. W pierwszym rzędzie znajdowały się armie Dżina, króla królestwa Owadów, i Barbary, króla królestwa Pulindy, stojące tysiącami. Kali Purusza obserwował to wszystko ze swojej wznoszącej się fortecy w Vishasanapuram. W międzyczasie Kalki i cała jego armia przybyli i stawili czoła siłom Kali Puruszy. Widząc to, Kali Purusza myślał, że jego zwycięstwo jest zapewnione, sądząc, że jego armia jest dwa razy większa od armii Kalkiego. Na rozkaz Kali Puruszy armie Dżena i Barbary zaatakowały siły Kalkiego. Wywiązała się zaciekła bitwa między dwiema armiami. Kali Purusza nie wiedział, że Dżin nie mógł się równać z siłą Kalkiego. Jednym ciosem Kalki pozbawił Dżina głowy. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Kalki przeciął Barbarę pionowo od góry do dołu. Widząc to, cała armia Dżina i Barbary uciekła w popłochu, nie oglądając się za siebie. Ale armia Kalkiego nie okazała litości, ścigając ich i zabijając bez wahania. Zdając sobie sprawę, że dalsza ucieczka nie ma sensu, żołnierze Dżina i Barbary szybko zdjęli przepaski biodrowe, zawiązali je jak sari i przewiesili jeden róg przez ramię. Upadli na kolana przed Kalkim i błagali: Wielki, nie jesteśmy mężczyznami, jesteśmy kobietami. Proszę, daruj nam życie. Na rozkaz Kalkiego ci, którzy błagali o litość, zostali oszczędzeni i wzięci jako jeńcy wojenni. Widząc to pierwsze zwycięstwo, żołnierze Kalkiego byli przepełnieni radością i entuzjazmem. Wierzyli, że jeśli ich pierwsze zwycięstwo było tak łatwe, to wkrótce bez trudu pokonają resztę armii Kali Puruszy. Ale nagle wielka magiczna chmura otoczyła armię Kalkiego. Patrząc przed siebie, zobaczyli dwa ogromne lwy ciągnące rydwan. Za rydwanem po niebie leciał ogromny orzeł, wielki jak słoń. Wraz z rydwanem jechały tysiące żołnierzy. Widząc to, Devapi ostrzegła Kalkiego: Kalki, kobieta w rydwanie to Maja Devi. Jej magiczne moce są nieograniczone. Nikt nie może z nią walczyć, ponieważ każdy, kto spojrzy jej w oczy, zobaczy przed sobą wszystkie lęki swojego życia, powodując, że albo zabije siebie, albo tych, którzy są wokół niego. Aby z nią walczyć, nie wolno patrzeć jej w oczy. Zgodnie z rozkazem Kalkiego, jego żołnierze walczyli bez patrzenia w oczy Mai Devi. Jednak ze względu na jej magiczny wpływ, niektórzy nie mogli się oprzeć i oszaleli, zabijając siebie lub osoby wokół nich. Zdając sobie z tego sprawę, Kalki postanowił sam zmierzyć się z Mają Devi. Gdy zbliżył się do niej na koniu, masywny orzeł nagle zablokował mu drogę.
Orzeł ze swymi potężnymi skrzydłami wytworzył tak silny wiatr, że Kalki starał się go wytrzymać. Orzeł chwycił Kalkiego jak małego węża i rzucał nim dookoła. Wiatr z jego skrzydeł wypełnił okolice pyłem, uniemożliwiając zobaczenie czegokolwiek. Nie mogąc wytrzymać siły orła, Kalki wycofał się na koniu na pobliskie wzgórze. Ani Kalki, ani orzeł nie byli widoczni w burzy pyłowej. Armia Kali Puruszy, myśląc, że Kalki uciekł, uwierzyła, że zwycięstwo należy do nich. Armia Kalkiego była chwilowo zniechęcona. Czuli się zdradzeni i myśleli, zaufaliśmy mu, a teraz nas opuszcza. Nagle z kurzu podniósł się głośny hałas. Był to krzyk orła. Wyłonił się z pyłu, wyraźnie widoczny dla wszystkich. Ale tym, który dosiadał i kontrolował orła, był nikt inny jak Kalki, dziesiąty awatar pana Mahavishnu. Kalki udawał, że ucieka, wspiął się na wzgórze, a następnie wskoczył na orła, by przejąć nad nim kontrolę. Widząc Kalkiego na orle, armia Kali Puruszy była przerażona. Z drugiej strony armia Kalkiego została odmłodzona, ich duchy wzrosły stukrotnie i zaczęli zaciekle atakować wroga. Kiedy Maja Devi ujrzała Kalkiego na orle, zobaczyła w nim wcielenie samej śmierci. Przerażona, uciekła z pola bitwy w swoim rydwanie. Następnie Kali Purusza rozkazał całej swojej armii walczyć. Ze szczytu orła Kalki zaatakował siły wroga swoją bronią, dziesiątkując je. W środku bitwy Kalki zobaczył na niebie rydwan ciągnięty przez gigantyczne nietoperze. Jechał na nim Kali Purusza. Wywiązała się zaciekła bitwa powietrzna między nimi, w której obaj okazali się potężni i żaden nie zdobył przewagi. W końcu, wyczerpani impasem, obaj stanęli gotowi do ostatecznej konfrontacji. Kalki na masywnym orle i Kali Purusza na swoim rydwanie ciągniętym przez gigantyczne nietoperze. Z zaciekłym okrzykiem Kali Purusza i Kalki zaszarżowali na siebie i zderzyli się gwałtownie. Uderzenie było tak wielkie, że orzeł Kalkiego padł martwy na ziemię, a rydwan Kali Puruszy roztrzaskał się na sto kawałków. Zarówno Kalki, jak i Kali Purusza upadli na ziemię i wywiązała się między nimi zaciekła walka. Choć może to zająć trochę czasu, dobro zawsze triumfuje nad złem. Ostateczny cios nadszedł, gdy Kalki wyskoczył w powietrze i uderzył Kali Puruszę w głowę swoją bronią. Głowa Kali Purusza została rozbita na kawałki. Następnie Kalki przystąpił do zniszczenia każdego ostatniego żołnierza w armii Kali Purusza, upewniając się, że żaden nie pozostał przy życiu. Na znak zwycięstwa umieścił swoją flagę w Vishasanapuram. Podczas gdy wszyscy świętowali z wielką radością i entuzjazmem, zbliżyła się pewna znamienita osoba. Podszedł do Kalkiego i powiedział: Wielka duszo, czekałem na ciebie przez tysiące lat. Nazywam się Krita. Po przedstawieniu się kontynuował: Wraz z dzisiejszym końcem Kali Wpływ Kali Yugi na ten świat dobiegł końca. Za waszym pozwoleniem rozpocznę dziś nową erę. Ta nowa era będzie nazywana Krita Yuga. W tej Kali Judze wszyscy, którzy porzucili dharmę, zginęli dziś z twoich rąk. Teraz na tej ziemi nie ma już żadnych nieprawych istot. Wszyscy tutaj są prawi. Ta Krita Yuga będzie czasem pokoju, dharmy i moralności. Wszystko to dzięki twemu miłosierdziu, powiedział. Za zgodą Kalkiego zainaugurował Krita Yugę. W ten sposób zakończyła się inkarnacja Kalkiego, dziesiątego awatara Pana Mahavishnu. Przyjaciele, wiecie już, jak wciągająca może być moja narracja. Wyobraźcie sobie, jak epicka byłaby wielka Mahabharata w mojej narracji. Aby tego doświadczyć, musicie przeczytać moją książkę o Mahabharacie, dostępną na Amazon. Linki do niej zamieściłem w opisie pod tym filmem. Zamów swój egzemplarz już teraz i zanurz się w tym doświadczeniu.